Teraz jeszcze spojrzenie. Widać, że Michał Choiński jest dużo, dużo wyższy.
Gotowy? Gotowy?
I od razu Złotówa poleciał w nogi.
Próba wejścia, ale dobry sprawl, skontrował tutaj Choiński, tak, już obchodzi, no i zaczyna się ta typowa robota.
I od razu łokcie.
Tak, tak, doskonale tutaj. No ale myślę, że Szymon Wrzesień się nie podda tutaj.
Siadaj, siadaj, siadaj.
Taxi Złotówa słynie z twardości.
A poza tym ma w swoim życiu doświadczenia z takimi zawodnikami jak chociażby Erko Jun, czy znany, myślę, całej rzeszy kibiców w Polsce Marcin Najman, więc no potrafi walczyć.
No też prawda jest taka, że dużo w parterze z tych walk nie było. Większość tych walk toczyła się w stójce. No i teraz sprawdzimy, jakie umiejętności nabył Taxi Złotówa, bo trenuje w jednym z najbardziej renomowanych teamów, jeśli chodzi o grappling, jeśli chodzi o jiu-jitsu, czyli Berserker Team Szczecin pod okiem Piotra Bagińskiego. No i jak na razie broni się.
Tak, ale widzimy, że już Choiński próbuje tam wyciągać rękę. Przynajmniej przed chwilą próbował, ale cały czas lecą te bomby gdzieś tam z góry na głowę taxi Złotówy.
No na razie Taxi Złotówa nie ma odpowiedzi na to, jest tylko kurczowa obrona.
No myślę, że tutaj jakakolwiek próba obrony, przekręcenia się na plecy mogłaby spowodować to, że po prostu Choiński za chwilę byłby w dosiadzie.
Igor, z twojej perspektywy pięściarskiej, te ciosy w takiej pozycji, w takiej konfiguracji są mocne?
No kumulacja tych ciosów na pewno robi wrażenie, bo no jeden, dwa takie ciosy przyjęte nie są czymś potężnym, ale już kilka tych ciosów takich przyjętych na głowę, no mogą zrobić krzywdę. Już widzimy Choińskiego, który tutaj wpina się za plecy Złotówy.
Tak, już w tej chwili zaczyna pracować nad duszeniem zza pleców. Wsuwa tam rękę cierpliwie, ale Taxi Złotówa znowu się wybronił z tej pozycji. Trzyma. No, Choiński jest aktywny bardzo tutaj z tyłu, natomiast nie potrafi jeszcze zająć takiej pozycji, która dałaby mu absolutnie możliwość całkowitego rozbicia.
Nie, widać, że Taxi Złotówa tak naprawdę z walki na walkę robi postępy, że to jego MMA jest coraz lepsze, no i tak łatwo nie daje sobie tutaj robić krzywdy, ale tak, wykorzystuje Choiński tą możliwość bicia łokciami w tym pojedynku od samego początku.
No i są te słynne łokcie. Ale wstaje, wstaje Taxi Złotówa tutaj, zaczyna powoli pracować, udało mu się wstać. Być może rozerwie tutaj ten klincz.
Ale wpycha Choiński teraz Złotówę w liny, w siatkę.
Poszło jedno kolano, drugie, no troszkę tutaj Złotówa.
Uwaga na krocze.
Proszę, proszę, w tej chwili on tutaj zaczyna łapać, ale sprawl znowu odrzucił bardzo przytomnie nogi Choiński.
No myślę, że tutaj te zejścia w nogi Złotówy no będą nieudane, bo widzimy za każdym razem, że jednak Choiński jakakolwiek próba sprowadzenia i od razu jest odrzucenie nóg i widzimy, że już pojawiła się krew na macie i to
Nie łap siatki, Michał.
No właśnie zauważyłem, tak, to jest krew chyba Złotówy tutaj raczej Choiński nie przyjął żadnych uderzeń.
jest chyba krew. Też mi się tak wydaje. Tak, leci strasznie. Widzimy teraz tutaj z bliskiej perspektywy, że z tego nosa kapie ta krew bardzo mocno.
Ale i są dobrzy katmeni, więc chyba raczej z tym nie będzie problemu. Pewnie nie jedną taką sytuację miałeś w życiu, że katmani łapali w przerwie i udawało się gdzieś ten pojedynek toczyć dalej.
No dokładnie, no to jest ich praca, więc oni muszą wykonywać swoją pracę jak najlepiej potrafią. Miejmy nadzieję, że i tutaj nie będzie inaczej, tylko że nie zapominajmy, że mamy tutaj 3 rundy po 5 minut, a przez 5 minut te rany mogą się pootwierać naprawdę mocno.
O, w tej chwili minuta 30 praktycznie do zakończenia tej rundy, ale taxi pracuje.
Naprawdę widać charakter w tym chłopaku, trzyma kurczowo się tej nogi, żeby Choiński gdzieś tutaj nie wyszedł, nie zrobił jakiejkolwiek niebezpiecznej akcji ze swojej strony. Ale ponad minuta jeszcze do zakończenia pierwszej rundy.
O, to jest bardzo dużo czasu i dłuży się ten czas.
Tutaj to już ta mata już wygląda, jakby ją malowali jakimś wałkiem, pędzlem. <laughs> Tej krwi jest naprawdę sporo.
Straszna ilość tej krwi zaczęła się lać na matę. No i zobaczymy, czy tutaj będzie jakaś interwencja. W przepisach MMA bardzo rzadko zdarza się, żeby sędziowie przerywali po takim krwawieniu.
Nie łap siatki, Michał. Nie łap siatki, Michał.
I dobre obejście.
Ale zasłonił się tutaj Złotówa przytomnie. Wydaje mi się, że tutaj, oj, tył głowy.
Szymon, broń się.
Musi uważać na to Choiński, żeby nie zadawać.
Ale kilka już naprawdę takich soczystych, mocnych bomb wjechało na głowę Złotówy, ale on cały czas jakby nic się nie stało, totalnie nie zwraca na to uwagi, a tej krwi jest mnóstwo już na ringu.
Uważaj na tył głowy.
No, teraz będzie ciężko Choińskiemu jakiekolwiek duszenie założyć. Raczej chyba tylko już uderzenia tu zostaną. I być może sędzia zdecyduje się. Piotr Michalak przygląda się uważnie.
Uważaj na tył głowy. Broń się.
Tak, ale widzimy, że coraz więcej siły Choiński wkłada w te ciosy, coraz większą ma chęć znokautowania chyba, dobicia Złotówy w tym pojedynku.
15 sekund, teraz już tylko 10.
10 sekund, 10 sekund, broń się.
Rozległo się stukanie, więc mamy już poniżej 10 sekund. Wytrzyma tą rundę. Taxi Złotówa przegrywa ją ewidentnie, ale wytrzymał całą rundę. No i ciekawe, na ile zmęczony jest w tej chwili Choiński. Jak twoim zdaniem, Igor?
Wydaje mi się, że Choiński jakoś bardzo zmęczony nie jest, ale widzimy Złotówę, że on jeszcze nie wstał z tej pozycji, w której cały czas był okładany na ziemi. Dopiero teraz się gdzieś tam powolutku zaczyna podnosić, ale jest naprawdę, naprawdę porozbijany strasznie, a to jest dopiero pierwsza runda, więc po przyjęciu tylu bomb naprawdę pokazuje ten chłop, że ma charakter, ma przysłowiowe jaja i chce walczyć.
Tak, widać, że tutaj gdzieś prawdopodobnie chyba łuki brwiowe, tak mi się wydaje, poszły.
No i tak, i w tych powtórkach widzimy cały czas tą dominację Choińskiego, że no tak naprawdę to on był cały czas na górze, to on przeważał i wkładał te mocne bomby na głowę taxi Złotówy.
Ależ mocno się zaczęła ta gala, mocny pojedynek.
No ale tego chcą kibice, za to kibice płacą, za to kupują pay-per-view, żeby widzieć krew, żeby widzieć wojnę, żeby widzieć, jak naprawdę ci chłopacy trzaskają w tym oktagonie.
No jestem ciekawy, ilu tutaj kibiców typowało, że ta walka potrwa w ogóle 5 minut. Naprawdę jest O, taxi Złotówa wygląda jak Bóg wojny w tej chwili.
Wydaje mi się, że nos jest złamany. Widzimy, że delikatne jakieś tam wgłębienie na nosie, więc to może być już złamanie, ale od razu wjazd.
Tak, konsekwentnie, ale przewidział to Choiński. Przewidział. No tutaj odczytał te ruchy, no i w tej chwili dąży do siatki taxi Złotówa.
Tak, z narożnika Choińskiego słyszymy tylko krzyki trenerów: nie spiesz się, nie spiesz się, spokojnie.
Tak, tak, tu słyszę, trener Krysman pokrzykuje w tej chwili. Każe mu metodycznie rozbijać.
Tak, ale myślę, że taxi Złotówa jest już naprawdę bardzo mocno porozbijany i bardzo mocno zmęczony po tym pierwszym starciu i ciężko będzie mu tu przeciwstawić się w jakikolwiek sposób Choińskiemu.
Ja troszkę widzę, że jakby Choińskiego atak osłabł, musi łapać troszkę więcej tej siły, żeby oddechu, żeby mieć siłę do zadawania uderzeń.
O, i kolejny potężny łokieć wjechał gdzieś tam za ucho Złotówy i będzie obalenie na plecy. Jest obrót.
Teraz dosiad, tak, i sędzia przerywa!
Więc mamy koniec.
Taxi Złotówa rozbity.
No ale myślę, że nie było sensu tutaj chyba kontynuować tego pojedynku dla zdrowia taxi Złotówy. Wiadomo, że on pokazywał jaja, pokazywał charakter, chciał walczyć i jak najdłużej dociągnąć ten pojedynek, no ale nie wiem, ważniejsze chyba są aspekty zdrowotne, no bo ta walka raczej nie obróciłaby się w drugą stronę, więc dobra decyzja sędziego, wielkie brawa dla Michała Choińskiego, no bo zwycięstwo, ale również wielkie brawa dla taxi Złotówy, bo pokazał charakter, chciał walczyć, ale umiejętności niestety były mniejsze.
Powiedziałbym, że wymarzony debiut Michała Choińskiego, jeśli chodzi o zawodową karierę, bo rywal, który jest rozpoznawalny w Polsce i rywal, który no, naprawdę dostarczał już wrażeń na freak fightowych wydarzeniach.
Tak, no myślę, że w ogóle ta walka, jak gdyby na otwarciu tej całej gali Fist Universe, myślę, że to jest idealna wizytówka po to, że, bo przypomnijmy, że ta walka jest na otwartym YouTubie, więc każdy kibic może to zobaczyć, więc to jest tak naprawdę zachęta do tego, żeby wejść, kupić pay-per-view i zacząć oglądać całą galę Fist Universe, bo myślę, że będzie działo się później tyle samo, co w tej walce, a może i nawet więcej.
A my właśnie zachęcamy Państwa już do przejścia na platformę płatną. Będziecie Państwo mogli oglądać przy pomocy pay-per-view właśnie pozostałe wydarzenia. Myślę, że one będą nie mniej krwawe i nie mniej, powiedzmy, waleczne i to, co się dzieje, będziecie oglądać w wersji freak fightowej. Ależ krew.
Szanowni Państwo, w pierwszej walce wieczoru w Super Fight, dostępnym w pay-per-view oraz na kanale YouTube Fist Universe, przez TKO w drugiej rundzie, w pierwszej minucie i drugiej sekundzie wygrywa Michał Chojna Choiński!